Pracę, jaką wykonali zawodnicy, to jestem pod tak ogromnym wrażeniem i jestem im tak wdzięcznym za realizowanie założeń taktycznych do dziewięćdziesiątej minuty, że aż trudno mi ich w jakiś sposób oceniać, co się wydarzyło w ostatnie pięć minut, bo myślę, że za szybko wróciliśmy w szesnastkę, cofnęliśmy się po prostu wyczekując te pięć minut do końca i myślę, że to nas niestety zgubiło.
No ta druga połowa, no to jednak wróciliście, no Ruch mocno przeważał, ale w pierwszej połowie też miał piłkę, sporo piłki, ale mocno ich zneutralizowaliście.
Znaczy ja postrzegam piłkę przez sytuacje bramkowe i to, że, to, że ruch, ruch Chorzów posiadał piłkę, to wiedzieliśmy już przed meczem i od poniedziałku, że będą mieli posiadanie piłki, ale to było posiadanie piłki kontrolowane przez nas w pełni, bo jakby z czystych sytuacji bramkowych myślę, że było tyle samo, bo jeszcze Paweł Posmyk w pierwszej połowie miał główkę, więc my świadomie oddaliśmy tą piłkę Ruchowi Chorzów i świadomie się broniliśmy do tej dziewięćdziesiątej minuty i zabrakło konsekwencji w ostatnie cztery minuty i to najbardziej boli.